Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy pod tyłkiem znajduje się kład. Będziemy robić off-road z przyczepką. Jazda po prostu. Jazda w teren, wycinki, przycinki i inne takie różne sprawy. Spróbujemy to odpalić. Proszę, to się pojawia wyświetlacz, kurde. Nawet działa, jak natura chciała. Tu się włącza bieg. To jest automat. O, kurde, muszę ścisnąć sprzęgło, którego nie ma. Dobra, na razie muszę wyłączyć telefon, bo kurde, będzie wypadek albo... Teraz ja spróbuję ująć to wszystko odpowiednio. Spróbuję to ująć. Jak to się dzieje? Tu jest. O, teraz mi się udało włączyć. Tu jest gaz. Spróbujemy. Piesku, uważaj. Jedziemy! Po prostu transport na Brzozówce się odbywa w różny sposób. Przyczepka godnie podąża za ciągnikiem, holownikiem. Tutaj po prostu agroturystyka kwitnie, chwasty rosną, maliny i inne indyki biegają, kury śpiewają. Po prostu piękny wiejski krajobraz sielanka po prostu z wieczora i z ranka.